Ile tu jest gości? Co tu się dzieje? Ale klepotana, ale klepotana! Dojeżdżamy! Poliżę! Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Solo na M C H C. W poprzednim odcinku poprosiłem was o dwieście łapek w górę i tak jak zawsze, no po prostu je wbiliście. A dzisiaj zrobimy challenge i to nie jeden, a dwa. Pierwszy challenge będzie dla was. Musicie pod tym odcinkiem wbić dwieście łapek w górę. Uda się? Jeżeli tak, oczywiście pojawi się kolejny odcinek, a drugi challenge będzie dla mnie, a mianowicie zostawię pod każdym komentarzem serduszko. Czy to będzie hejt, czy to będzie jakiś pozytywny komentarz, pod każdym komentarzem zostawię wam serduszko, tak więc serdecznie zapraszam też do komentowania odcinka. I wiecie, no fajnie by było, jeżeli to nie byłyby hejty. No i chyba tyle challenges dla was, challenges dla mnie. A ja idę teraz nagrywać odcinek z solo na M C H C. Bang! Halo, czy to jest Z T N T? Czy to tutaj to jest gildia Z T N T, moi przyjaciele? Czy ktoś tutaj po mnie wyjdzie? Halo, Z T N T? O, idzie! Uuu! Witam! Minecraft potyczka! Ile ich jest tutaj? Co tu się dzieje? Dojeżdżamy! Poliżę! Nie, nie polizał. Dobra, mordy, biegniemy na zamek adminów. Gdzieś tutaj powinien być ten zamek. O, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Czemu to tak miga? No nie, no i czemu to przestało świecić? No nie gadajcie, że to się popsuło, czekajcie. No nie gadajcie, że to się popsuło. No nie, no czemu to się popsuło? Mam lag, jak to za mną biegnie. Nie, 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 nie. Dobra. Ale klepa, ale klepa, ale pań, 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 pań. Klepiemy się. Ale to są lagi. Dobra, jem koksa, żeby nie polizać. Dobra. Ile tu jest gości? Co tu się dzieje? Ale klepotana, ale klepotana. Ale klepotana. O kurde, to jest w ogóle ten, fosa. Dobra.
Co tu się dzieje? Półtora H P mam! Jedno H P. Dobra, zadłem. What the fuck, jak oni biją, kurde. Dobra, oramy, oramy, oramy stąd, oramy. Kurde, zaraz mi wszystko padnie, to jest najgorsze. Oni się klokują, kurde. Zaraz liżę, nie, nie, nie. Dobra, przeżyliśmy, Boże, co tu się dzieje? Ile gości mnie goni? Co tu się dzieje? Szybko Ender. Dobra, jemy koksa. Dobra, zjedliśmy, dobra. I teraz klepa. Chodź tu, mały ty mój. Krew. Mam ostatniego refila, więc zaraz będzie trzeba uciekać. Dobra, zjadł koksa, nie ma. Zjadł koksa, to, jest, to nie ma sensu, ja tu nie mam w ogóle tego, seta i nic. Ja pierdzielę, mnie tu gości fokusuje, nie! Nie wiem, gdzie jest ta gildia? pięćset na pięćset, no! pięćset na pięćset, gdzie ona jest? Dobra, jest tutaj. Uciekamy, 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 uciekamy. Już nic nie mam prawie, dobra, wskakujemy sobie do fosy. Dobra, żyjemy, dobra, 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 dobra.